Cześć, tu Szumi z Airbike'a, a to jest serwisówka. Dzisiaj na tak zwanym wieszaku mamy Orbea Oiz M L T D. Rower mamy na napędzie SRAM X X A X S, na pełnym zawieszeniu od Foxa oraz sztyca Fox Transfer. Rower jest wyposażony w hamulce SRAM Level Ultimate. Rower będzie przygotowywany przez nas do tegorocznego Cape Epic. Yy, wjadą tu małe zmiany. Zmieniamy blat na trzydzieści dwa, aktualnie jest trzydzieści cztery, plus dokładamy pomiar mocy. Rower został już przez nas wcześniej oklejony folią ochronną. Na przód wleci oponka Ardent Race Exo trzy C, na tył Recon Race Exo trzy C. Dodatkowo będą dołożone wkładki antyprzebiciowe. Także co? Zaczynamy. Zaczniemy sobie od zmian oponek. Wkładeczki mamy od naszego zaprzyjaźnionego łódzkiego Cycle Lab. Wkładeczki testowaliśmy przez wiele lat w różnych warunkach. Naprawdę ratują kółeczka w wielu sytuacjach. Oprócz funkcji ochronnej obręczy również super trzyma oponę. Naprawdę można się pobawić, pojeździć na niskim ciśnieniu. I co ważne, nie pije mleka. W porównaniu do niektórych konkurencyjnych wkładek, jakie, jakie miałem w ręku, to po wyciągnięciu, naprawdę po kilku tygodniach, wkładkę dosłownie można, można było z wkładki wycisnąć mleko jak z mokrej szmaty. Ta wkładeczka ma pozamykane pory i naprawdę bardzo malutko pije mleka. Dobra, zaczynamy od przodu. Na przód wlatuje ardencik. Kieruneczek, kieruneczek. Zakładamy najpierw jeden rancik tylko. Musimy mieć miejsce na wkładeczkę. Niestety montaż opony, kiedy wkładka jest na obręczy, jest niemożliwy. Próbowałem kiedyś, nie da się tego dla mnie <laughs> zrobić. Mamy miejsce na wkładeczkę. Otworkiem w wkładce do wentylka. No i zaczynamy zabawę. Z wkładkami zawsze jest trochę zabawy. Warto przed włożeniem nowej wkładki naciągnąć ją sobie na obręcz, żeby troszkę się rozciągnęła. Wkładeczkę mamy już w obręczy. Ładnie naciągnięta od środka. Lecimy teraz drugi rancik opony.
Dochodzimy do jednego z trudniejszych momentów, z którym każdy się spotyka, kiedy już większość opony mamy nałożoną na obręcz, zostaje nam taki kawałek. Dużo osób się męczy wtedy na kilka łyżek, prosi osoby do pomocy. Tak naprawdę jeśli dobrze schowamy z jednej i z drugiej strony do środka tutaj, jak się tylko najbardziej da oponkę, poprzestawiamy troszkę wkładkę, jesteśmy w stanie to założyć bez użycia łyżek. No i weszło. Przed zalaniem mleka wbijemy sobie powietrze, żeby się fajnie to ułożyło. Oponka ładnie wskoczyła. To jedno kółeczko mamy gotowe. Lecimy z tylnym. Na tył rekon. Cyk, wentylek. Pamiętajcie, że wentylków nie ma co za mocno dokręcać, bo tylko możemy je uszkodzić. I ta sama sytuacja. Zakładamy jeden rancik oponki. Wkładeczka otworkiem do wentyla. Druga wkładeczka włożona. Lecimy rancik drugi, zamykamy oponkę. Dochodzimy do tego momentu, tak jak wcześniej wspominałem, jest najtrudniej. Układamy sobie oponkę z wkładką. Rancik oponki jak najbardziej do środka obręczy. Z każdej strony. I naciągamy. Cyk, wskoczyło. I można pompować kółeczko. Kółeczka mamy gotowe, więc możemy zabrać się za montaż pomiaru mocy. Korbę mamy zdjętą, więc zaczynamy demontaż blaciku. T dwadzieścia.
I przechodzimy do montażu takiego pomiaru mocy. Nowe śrubeczki z zestawu i lecimy osiem razy. Oczywiście dokręcamy odpowiednim momentem. W tym przypadku to cztery niuta. Zakładamy teraz blacik. W tym przypadku nakręcamy cały blat na pomiar mocy. Zaczynamy sobie od dwóch kropeczek. Ładnie skręcamy. Tutaj w tym miejscu przykręcamy blokadkę. I teraz blacik mamy zabezpieczony, że nam się w razie czego sam z siebie nie odkręci. Blacik dokręcamy sobie do końca na rowerze, po prostu mając założony łańcuch, wciskając korbę. Korbę dokręcamy z momentem pięćdziesięciu czterech niuta. Mamy to. Zakładamy łańcuch, który trzeba było skrócić o ogniwko. Zakładamy kółeczka. Pozostało nam dokręcić blacik. Stawiamy sobie pedał w wygodnej pozycji. Cyk. I mamy to.
Tak więc rower mamy gotowy. Zostały zmienione opony wraz z montażem wkładek antyprzebiciowych. Został dołożony pomiar mocy wraz z mniejszym blatem. Jeśli w serwisowaniu Waszych rowerów coś Wam sprawia problem, dajcie znać w komentarzu. Chętnie ruszymy temat, pokażemy, jak łatwo i przyjemnie serwisować swój rower. Do zobaczenia!